Witam was wszystkich, widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w Squid Game. Tak, zagramy sobie w Squid Game w Roblox. Mam numer 236, więc okej, lecimy, wchodzimy. Jakby coś gram w Octopus Game. Tak, to jest drugi odcinek, widzowie, już z Misiek Special Daily. Wyobrazicie sobie, że to jest drugi odcinek już? Wiesz co, ja nie wiem, ja sobie tego nie wyobrażam, że to jest drugi odcinek. Wczoraj był pierwszy i widzowie, nie wiem, ile teraz ma ten odcinek. Ja na pewno jak ja nagrywałem, jak ja ostatnio patrzyłem, czyli właściwie dzisiaj, no to był odcinek, miał 125 wyświetleń chyba. To jest naprawdę duży wynik. Pobijamy mój najwięcej wyświetleniowy film, czyli pierwszy odcinek z Baldiego. Bo tam film miał 148 chyba wyświetleń. Ten ma już, nie wiem, może już nawet pobił, nie wiem teraz jak jest. Widzowie, napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Squid Game w Roblox. I tak będzie. Właśnie z Octopus Game albo z innych. Jutro możliwe, bo nie wiem, czy mi się uda. Możliwe, że jutro będzie live'ik. Nie jestem pewien, bo nie wiem, czy mi się uda nagrać. Bo live, no, nie wiem. Jutro was poinformuję, jak już, czy w ogóle będzie live, a jak będzie, no to o kiedy, o której godzinie, nie? Więc tak, jutro oczywiście też będzie film, żeby nie było, nie? Live dodatkowo, tak. Okej, mamy wycinanie ciastek. Jak znacie tą grę, mam nadzieję, że oglądaliście Squid Game. Bo naprawdę świetny serial. O, które drzwi wybieramy, widzowie? A, napiszcie numerek od 1 do 4. Ja wybieram 1, a wy piszcie i zobaczymy. Piszcie numerek w komentarzach i zobaczymy, co wam się wylosuje. Jaki kształt. Mi by się wylosowało, mi się wylosuje parasolka. Super. Tu trójkąt, jak ktoś 2 to trójkąt, jak ktoś dał 3 to gwiazdka, a jak ktoś dał 4 to kółko. Dobra. My mamy najgorzej, bo my mamy parasolkę, więc jest lipa, bo parasolka no jest słaba. Ale to nie znaczy, że nie możemy jej wygrać. Może się uda wygrać. My to chyba Ja znowu. No i skusiłem. Dobra, widzowie, lecimy. No niestety, no. Widzicie, ja nie umiem, bo ja gram na telefonie, więc niestety nie mam dostępu, żeby grać na innym urządzeniu. Więc no niestety, no tu ciężko mi wycinać, a tym bardziej parasolkę, nie? Więc tutaj to było niemożliwe prawie do wykonania. Dobra, zaraz sobie wejdziemy. Ja bym jeszcze zobaczył shopa. Widzowie, jak chcecie, żebym kupił więcej Robuxów i na przykład żebyśmy mieli numerek ten, albo żebyśmy na przykład starter packa kupili Thanos Buffa, albo na przykład wykupił opcję lidera, piszcie, albo strażnika, albo VIPa. Nie wiem, czy VIP coś takiego daje ciekawego. Ile my mamy? Nie chciałam zobaczyć, ile odcinek trwa, tylko ile mamy kasy. Prawie 400. Okej. To możemy coś może kupić? Nie, to za 600K chyba było. No, niestety. Lipa, no dobra. Czekamy, widzowie, trochę. A jeszcze raz wam bardzo dziękuję za wbicie 100 subskrypcji. Teraz w ogóle już chyba jest 102. Tak, chyba, że 103 już nawet. Więc napiszcie, czy chcecie Squid Game Roblox, chcecie samą serię. Wiem, że na pewno będę w Misiek Special Daily właśnie w Daily będę nagrywał tą grę, ale czy byście chcieli później jeszcze tą grę jako taką pełnoprawną serię? Nie wiem. Nie wiem, widzowie, nie wiem, jak chcecie. Jutro odcinek chyba z Baldiego, nie wiem, czy zwykłego, czy z Christmas Basha. Dobra, lecimy. Update logo, no to Kiss and Knives, wiadomo, Jump Rope i takie tam. Jak nie widzieliście trzeciego sezonu, to oglądnijcie. Mam nadzieję, że ten film nie będzie miał żadnych praw autorskich, ani żadnego, że na przykład krew jest, nie? To mam nadzieję, że tutaj, jak ktoś jest niepełnoletni, w sensie, znaczy niepełnoletni, jak komuś mama nie pozwala takich rzeczy oglądać, czy ogólnie tata, rodzina, to nie oglądajcie takich filmów, bo potem będą wasze koszmary śniły po nocach, nie oglądajcie Squid Game. W ogóle nie oglądajcie Miśka, bo Misiek jest przerażający. Znaczy, co ja mu gadam w ogóle? Nie, nie oglądajcie Pibiego. Pibiego nie oglądajcie. Nie oglądajcie tego skurczybyka. Nie no, ja sobie robię, no oglądajcie Pibiego, Łosioła. Mingle będzie pierwszą grą, nie? I to musimy załapać z kimś jakiś fajny kontakt, na czacie. Coś team pyta. Proszę. Please.
Bliska, no. Błagam, muszę z kimś być w teamie. Let's go! Ktoś pisze. To lecimy z tym gościem, co pisze let's go. LOL. Nie wiem. Team, team. Jest to ten gość. Dobra, jestem. Gdzie on jest? Gdzie jest ten, kto pisał team? Team, tu. Team jest. Ten tutaj. Lorbo Frutto Drillo. Nie. Gugunie, gungunie. Ha. Coś tam la la la. Na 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 na. Na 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 na. Trzech. Jest, jestem z jakimś gościem. Dobra! Uhu, udało nam się. Tak, jestem. Ty. Tyś mądry w ogóle? Albo walniemy tego gościa. A ty go możesz lać, tak? A ty go możesz? Ty go możesz lać? To już mi się polali. Aha, czy ja najwięcej dostałem, bo on go zlał i teraz on mnie zlał, a teraz on go zlał. Dobra, nieważne. Dobra, mam nadzieję, że nie chcę wam pokazywać, bo nie wiem, czy mi filmu nie zdejmie. Dobra, lecimy. No, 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 no. No, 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 no. Kogunie, gungunie. Kogunie, gungunie. Ha. Dwóch. Ja pierdzielę, dwóch graczy. Jest, udało się. Jakąś Anastazję zamknąłem. Sorry, Anastazja. Niestety, ja też muszę przeżyć, nie? Jakby. Sorry. Może to były koleżanki jakieś, nie? A ja właśnie wbiłem do pokoju z jakąś jedną, a druga może nie przeżyć. No trudno się mówi. 4, 4, 6 mam w ogóle. Mam 4, 5, 6, mam 4, 4, 6, ale to blisko 4, 5, 6. Oj, czy ta Anastazja cała przeżyła? Chyba nie. Albo przeżyła, czy jakiś... Mało gości. Chciałem ją bić. Braulem. Dobra. Nie wiem, próbuję kogoś znaleźć se. Nie, w sensie, że dziewczynę, nie, chodzi mi o ludzi. Nie, No, ludzie, ja tu byłem pierwszy! Kumacie, że ja tu byłem tu pierwszy? No kurka, ja byłem tu pierwszy! Kumacie to? Ja byłem tu pierwszy. Wychodź. Już. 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 Wychodź. W tej chwili, bo cię zabiję. Bo cię zabiję. No i ona przeżyje. No ona chyba przeżyła. Niestety zginęliśmy. Cześć, weźmiemy sobie. Przeżyła, nie. Dobra. Kurka, ale nam fatalnie idzie dzisiaj. Nie wiem. Dwa razy w pierwszej rundzie żeśmy zginęli. Naprawdę, to jakiś pech. Ja cię kręcę, w Mingle no, na trzeciej rundzie, no bo kurczę, ja wszedłem pierwszy. Nie udało mi się zamknąć, bo nie wiem, coś się zbagowało. Jakbym zamknął te drzwi, to może bym przeżył. Dobra, zrobimy sobie może jeszcze jedną rundkę. A może nawet dwie. Nie wiem, ile czasu nam film starczy. Ile film już trwa? 10 minut. No, to jeszcze troszkę. Jeszcze można jedną rundkę zrobić. Jakby, nie, jakby człowiek jest, nie, nie, to była ta babka, no ona już wyszła, no kurczę, no, ja byłem pierwszy, no ona mnie wywaliła. No dobra. Pisać już wszystkim? Nie wiem. Tak o. Piszemy. Who's, nie, nie, nie. Who's team? Who's team? Who's team? Who's team? Czekamy, może ktoś mi odpowie na czaciku. Ktoś. Who's team? No ja napisałem who's team. Tren, tre, co? Ty, tren, tre, co? Jaki trenter? Nie wiem. Pisałem who's team, a ten jakiś trenter, nie wiem. Kurka, ludzie są dziwni. No. Dobra, więc okej. Może teraz nam się uda do finału <laughs> dotrwać na przykład. To ten film będzie długi, jak nie wiem.
Na razie spróbujmy grać. Jaki mam numerek? Uwaga, 170. Okej. Nie wiem, czy ktoś miał taki numerek jakiś ważny. Okej, select. Weźmiemy sobie playera. Jak będziecie chcieli, żebym był guardem albo na przykład frontmanem, albo VIP-em, albo był po prostu sobą. Piszcie mingle. Super! Znowu ta głupia karuzela, na której będziemy musieli przetrwać z... O, mam chociaż baseball, to chociaż będzie... Jak będziemy kogoś wyganiać, to będzie szybciej. Będziemy mogli kogoś szybko wygonić, więc... Mamy baseballa. Zapraszam, mam 170 numer. Zapraszam do mnie, mam baseballa, jak coś was obronię. No kurczę, wszyscy ode mnie uciekają, bo mam chyba baseball. Weźmiemy z tym zielonym. Kurka, strasznie mi laguje. Nie wiem, próbuję się z kimś trzymać, ale się nie da. Co tam siedzi jakaś mapa? Dwóch. Ja pierdzielę. Wypad. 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 No wypad, powiedziałem. Ty wypad robisz. Jak ja znowu... Nie zabiję. Dobra, widzowie, to jest spektakularna porażka. 3 razy w pierwszej rundzie przegrać to naprawdę trzeba być głupkiem, nie? Żeby 3 razy przegrać w pierwszej rundzie. Naprawdę trzeba być, naprawdę nie wiem. Widzowie, spektakularna porażka. Do zobaczenia. Do jutra. Cześć.